I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze.
Czy pamiętacie owoce, które kupiłam wczoraj? Znaczy we vlogu, który pewnie pojawił się kilka dni temu, albo dawno temu. Więc teraz jest następny dzień. <laughs> Dzisiaj wyjeżdżam na obóz i no nie będę w stanie dodać tego filmu, dopóki nie wrócę. Ale patrzcie, tu są te owoce. A więc mam owoce na śniadanie, obiad i kolację, bo nakupowałam tyle, że muszę je zjeść czy wypić. Do owsianki sobie naładowałam. Tutaj jeszcze druga taka szklanka będzie, ale nie zmarnuję. Nie lubię marnować jedzenia, szczególnie, że to takie pyszne owocki. I wiadomo, że później już takich nie będzie. Dobra, to ja ogarniam, bo jeszcze mam kilka rzeczy do zrobienia. Specjalnie sobie zanotowałam w zeszycie, co mam zrobić, żebym się nie stresowała, że o czymś zapomniałam. Ale już mało mi zostało, a jeszcze mam godzinę, więc wyrobię się. Wszystko ogarnięte, jest po 13. Mam nadzieję, że nie zapomniałam o niczym, a miałam tyle na głowie, naprawdę jakieś takie małe pierdółki. I co? Wyjeżdżam, tak? Jadę teraz po Zosię do metra Imielin, tam będą też jej znajomi. Zosia to moja nauczycielka śpiewu i jedziemy wszyscy razem. No, mamy 150 km. <laughs>
I'm gonna post it on Facebook.
Yeah, but first of all, I'm gonna film it.
Whoa. Oh! Okay, I have no hand anymore.
Yeah.
Oh my god, I can't.
You have another.
<laughs>
Yeah. Smile.
Yeah, it's great. It fits. I'm surprised. <laughs> O, teraz mi się nagrywa, dobra. Dotarliśmy i jest gorąco. <laughs> A, show me.
Yes.
Okay. To jest yerba mate, którą wszyscy pili przez całą drogę. I mnie uczą też pić. <laughs> I nie mają pojęcia, co teraz mówię, więc mogę powiedzieć cokolwiek, na przykład, że jest niedobre. <laughs> Okej, thank you.
I cannot make promises.
Chciałam się pochwalić, że mam chyba najmniejszy bagaż ze wszystkich. Jestem w pokoju sama teraz, bo przyniosłam swoje rzeczy, a dziewczyny poszły pomóc jeszcze tam nosić, bo to jest tak, że tu jest jeden budynek i tych budynków jest tutaj kilka, więc niektóre są dosyć oddalone, a bagaże ciężkie, jest gorąco i też masakra, za ciepło się ubrałam, ale nie wiedziałam, że będzie aż tak gorąco. Chciałam wam pokazać nasz pokój trochę. Ogólnie tutaj jest naprawdę bardzo ładnie, wszystko jest estetyczne, czyściutkie, jest dużo, dużo miejsca i jestem szczęśliwa, że to jest tutaj, bo ja mam takie problemy trochę, jak jadę gdziekolwiek do hotelu czy gdzieś i się zawsze martwię, czy będzie czysto, a tu jest naprawdę fajnie, więc pokażę wam może od wejścia. O, tu są schody, my jesteśmy na drugim piętrze. Lusterko, mamy wielkie, wielkie lustro, więc możecie zobaczyć moją stylóweczkę do podróży, ale dyszę. Tu mamy coś jak toaletka, więc będziemy mogły się malować. Jest nas 4 w pokoju. Tu mamy szafę taką dużą.
O, i idziemy. Ja jeszcze nie byłam w łazience, więc pójdziemy tam razem. Tu jest łóżko chyba dostawione, tu jest takie podwójne, które sobie wzięłam. <laughs> Skoro nikt nie chciał, to ja sobie wzięłam. O, to dziewczyny mają szafki. Nie wiem, czy mam taką szafkę. A tu jest łazienka. Nie będę tam wchodzić w butach. Ale wszystko ładne, czyściutkie. Ha, i ja. O, tu są jakieś szampony chyba. Bardzo mi się tu podoba, naprawdę. Znaczy wiedziałam, że będzie ładnie. O, nawet telewizor mamy. Nie wiedziałam. Ale super. A tu mamy widok z okna na pola. Tu stoi mój samochód gdzieś na dole. Nie, nie po tej stronie, po drugiej. Tam będę miała lekcję, zdaje się. Uff. Czy ja wam mówiłam, że ten obóz jest pomieszany i tu są ludzie właściwie z całego świata, wychodziłoby na to, więc rozmawiałam po angielsku. I jak nagrywam coś i oni stoją wokół, to ja mam takie, nie wiem, w jakim języku mam mówić, więc się trochę gubię. Ale pewnie się przyzwyczaję. No mam lekcję angielskiego przed wyjazdem, więc spoko, ale dajemy radę wszyscy. Co ja tu jeszcze mam?
I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled.
Boziu, tu jest pięknie.
No.
O, masz prawdziwy aparat.
Tak, ja nagrywam dzisiaj, wiesz, i dlatego. Bo chcę pokazać, jak to pięknie jest.
A ty masz kanał?
Tak.
O, super. To musisz mi pokazać.
Dobrze, a oglądasz coś?
Właśnie średnio w sumie.
Yeah, it's true. <laughs> Oh.
Vlogujesz?
Tak, nagrywam sobie. Czy takie, wiesz, przebitki. Ło, ale super. Pięknie tu jest, tak, możesz pomachać. <laughs> No, pięknie tu jest. Jest wszystko takie estetyczne i nowe i baseny są aż trzy i są trzy różne głębokości.
You jumping in?
No, coming in the video.
O, okej. Say hi.
Hello.
<laughs> Say hi. <laughs> That's great, thank you. <laughs>
Wait, I have to wait the sunshade.
Yeah, I know, I barely see. Hello.
Hello.
<laughs> How are you feeling?
Okay.
Do you like this place?
Yes.
Okay, so it's a interview. <laughs> A to jest nieodłączna część naszego wyjazdu.
What's that?
Yerba mate. Yerba mate.
What's this?
It's tea.
Ah, okay.
Something like tea. Oh. And it's <laughs>
Take two.
<laughs> Take two. Zaczęłyśmy pływanie, więc rozpoczęło się, ale prawie nikt nie chce z nami pływać. I mówią, że jest zimno, a nie jest zimno. Nie, nie jest zimno, nie?
Nie, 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 nie.
<laughs> Okej, idziemy na kolację.
You don't understand a word either?
Sorry?
You don't understand a word either?
No, no.
Ah.
No word.
<laughs> It's like
Yeah, it's like fa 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 fa.
fa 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 fa.
Fa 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 fa.
<laughs> Nie, wcale tak nie jest. Hello again. <laughs> Yeah.
Can we say hi to your fans? Hi, she's great.
Hi. Oh, thank you. Say hi.
Hi fans. <laughs> High five, digo.
Hi fans. High five. Hi. O, jak się... O, cześć! Ojejku! Jakie cudo! Jaki kochany! Cześć! <laughs> O, ale zobacz, jak się...
I saw one dog in here.
Yeah.
A dog in here.
Yeah.
If my dog saw a dog or a cat, it would be a disaster.
So cute. <laughs>
Really mad at dogs.
O. <laughs> No niesamowite, Kicia. Potrzebuję czułości. <laughs> I każdego po kolei musi obskoczyć, nie? <laughs>
Ale rzeczywiście on ma jakieś kleszcze.
No. Kolejny kotek. Kot numer 3?
3.
3. Zosia mówi, że ściągała go z drzewa w zeszłym roku, jak był malutki. A teraz patrzcie, jaki kocur. Miau. Hej, hej, nastał drugi dzień. Zastanawiałam się, jak montować tego vloga, ale chyba zrobię z 2 dni, bo nie wiem, czy będę w stanie vlogować tak codziennie. Wstałam po 9:00. Ja wprawdzie mogę wstać nawet o 10:00 i iść na śniadanie, bo śniadanie mam do 10:30, ale jestem tak podekscytowana, że nie jestem w stanie spać. Lekcje mam o 13:30, a później już wszystkie warsztaty. Więc najbardziej się nie mogę doczekać chyba tej 13:30, ale warsztaty też będą ekstra. Tak czy siak mam nauczyciela, wczoraj z nim rozmawiałam, jest Irlandczykiem i na początku mówię do Zosi, ciekawe, czy go zrozumiem, ale okazało się, że go rozumiem, więc spoko. Bardzo się ucieszyłam, bo wiecie, nie chciałam, żeby było tak, że przez 3 lekcje się będę przyzwyczaiła do jego akcentu, ale mówi bardzo wyraźnie, więc jest okej. No i nie mogę się doczekać <laughs> tej lekcji. Jestem ciekawa, jak to będzie. Chyba muszę naładować laptopa, bo tam mam piosenki, które chcę zrobić. I zaraz idę na śniadanie, czekam na Natalię.
W ogóle mamy tutaj ludzi z 26 państw, 26 różnych nacji. I więc wyobraźcie sobie, jaka jest mieszanka. To jest tak cudowne. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, siedzę sobie teraz w pokoju, bo czekam, aż włosy mi wyschną. Wprawdzie jest ciepło na dworze, ale ja wolę nie ryzykować. Zaraz się troszkę też podmaluję i ogarnę. I chodziłam sobie tutaj, bo teren jest naprawdę duży. Słuchajcie, zewsząd docierają dźwięki. Nawet chyba teraz będziecie słyszeli, ktoś śpiewa. Jest gitara i ciągle ktoś śpiewa i wszędzie ktoś śpiewa i wszędzie mi, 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 albo jakieś inne, więc to jest po prostu niesamowite. O, jestem taka szczęśliwa i tak się jaram. Jeszcze 2 godziny do mojej lekcji, już nie mogę, już nie mogę, już chcę teraz. Cześć pieski! <laughs> Nie wiedziałam, że aż 3 są. O, hello!
You are such a cutie. Yes. Yes, woman. No.
<laughs> Przyszłam na chwilę do pokoju, bo skończyliśmy wcześniej przez przypadek zajęcia, które swoją drogą były świetne i tak stwierdziłam, że wam powiem o moim nauczycielu. Po prostu cudowne, naprawdę, to są ludzie z tak fajną energią. To jest coś zupełnie innego. Mój nauczyciel też śpiewa rocka i teraz właśnie będziemy mieli takie warsztaty z nim rock, więc też się nie mogę doczekać. On jest tak energiczny. To jest Irlandczyk, jest niesamowity. Ja się nie mogę doczekać jutra, przysięgam, nie mogłam spać dzisiaj, bo tak się jarałam, że będę miała z nim lekcję i dzisiaj jest to samo. <laughs> Czy jutro będzie to samo, więc ja już nie mogę, już chcę teraz.
Tego samego kraju, czyli z
Marcelo.
Tak.
Urugwaju, tak? No.
Matę ciągle. To...
Noszą ze sobą. Czy to jest fajne?
Mhm.
Ja kiedyś też próbowałem pić sobie, ale już mi się nie chce, a raz wypiłem taką mocną, że po prostu przez parę godzin potem nie wiedziałem, co się dzieje.
<laughs>
Tak, byłem tak jak czaj jakiś taki, nie wiem, także tak strzela do łba.
No. Ale wiesz co?
No ja się obudziłam o 6 rano dzisiaj, więc.
Hello, kitty cat!
Now let's listen, guys.
<laughs> Co, przywitamy się?
Oh yeah, we started? Oh yeah.
Yeah.
Hey, I'm Martina Karsta.
<laughs> She's Martina. Martyna jest Polką.
I am half Polish and half Norwegian.
Yep.
I live in Oslo.
<laughs>
And your family lives in Oslo.
Yeah. I stwierdziłam, że to jest takie śmieszne, bo rozmawiamy pół po polsku i pół po angielsku.
Yeah. We are mixing Polish and English, so I can understand everything.
<laughs>
Because if we are only talking Polish, I can not understand.
Jak napiszecie coś niemiłego w komentarzach, to ona będzie wiedziała. <laughs> Więc nie piszcie niemiłego, ale fajny, fajny miks. I mówię do Martyny, że słyszałam, że jesteś z Norwegii, a ona mówi, że tak, ale jest w połowie Polką. A ja, to dlatego jesteś taka ładna. <laughs>
I actually heard that before. I was in a taxi 2 days ago and I said I was half Polish and he said, "Oh, that's why you're so beautiful."
A zobacz, jak to teraz śmiesznie wygląda. Ja mówię po polsku, a ty po angielsku.
Yeah, I know. <laughs> Wszystko paszport.
<laughs> Tak. Okej, thank you.
Okay, bye.
Idziemy na imprezę. I'm filming. Idziemy na imprezę, na basen. Ciebie też widać. <laughs> Hej. No więc, ale dzisiaj chłodno, więc nie będziemy się raczej kąpać, bo ja stwierdziłam, że jeżeli mam być jutro chora, a pewnie bym była, to nie dziękuję. Ostatniego dnia mogę się wykąpać nawet jak będzie zimno i mogę być chora. To jest okej. Ale tak to nie jest. <laughs> A więc idziemy się pobawić. Zobaczymy, jak długo wytrzymamy, bo też w sumie ja jestem o 9 na nogach, a dziewczyny są od rana, więc... Ech.
Szalone, szalone.
Szalone, no. Ja jestem leniem. <laughs> Ale to dlatego, że mam lekcję późno. Okej, to idę.
Taka też, taka śmieszna.
Halo? Kto do mnie przyszedł na kolana? Zresztą sam, nie to, że zmuszałam, nie zmuszałam. Tak? Przyszłaś do mnie...
Dobra energia, to pies przyszedł.
Dobra energia. Tak?
Moja to w ogóle śpi ze mną, a jak chrapie moja.
Ona też. Tak?
Sama i słuchajcie, aż się
Ona nie, ona czasami tylko.
Chrapie.
pchała i prawie wpadła w dziurę i musiałyśmy jej pomagać.
Moja chrapie makabrycznie.
No, biedna.
I'm filming, 'cause I'm... Chciałam zakończyć na dzisiaj, bo już i tak 2 dni. O, kitty cat! <laughs> Więc do zobaczenia jutro. <laughs> On jest taki kochany. <laughs> Chcecie taką piosenkę? Ona jest na YouTube. Cat and a kitty cat.
Miau, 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 miau.
And a meow meow meow. <laughs> Podlinkuję wam tutaj gdzieś. <laughs>
No te creo, ay.
Dobranoc.